Tematem jest globalizacja. Wśród ekspertów toczą się spory, która to już globalizacja. Raczej nie uważa się, że taki proces zachodził w, te, w starożytnym Rzymie czy wokół Morza Śródziemnego w starożytności. Niektórzy eksperci uważają, że pierwszą globalizacją były wielkie odkrycia geograficzne, a więc Krzysztof Kolumb, Vasco da Gama, ale to jest rzecz sporna. Nie jest natomiast rzeczą sporną, że pierwsza wielka globalizacja była ściśle związana z jednym procesem, a mianowicie z rewolucją przemysłową, czyli przyszła w początkach dziewiętnastego stulecia, już po wojnach napoleońskich i przetrwała z nami jako rodzajem ludzkim do pierwszej wojny światowej, czyli tak naprawdę była związana z wielkim imperium brytyjskim, które za królowej Wiktorii, jednej z najdłużej panujących monarchiń w dziejach ludzkości, mówiono, że nigdzie tam słońce nie zachodzi, bo jak jeśli zachodziło, to w drugim miejscu już był wschód słońca. I to była globalizacja jak najbardziej ekonomiczna, handlowa i wreszcie w ślad za nią przyszła obecna fala globalizacji, najgłębsza, niezakończona, trwająca obecnie i związana z nową rewolucją, tym razem tą informatyczną, a więc z internetem, komputerami, smartfonami, telewizją satelitarną i tak dalej, i tak dalej. Czym jest więc globalizacja? Jaka jest jej najprostsza definicja? No to proces zbliżenia państw, społeczeństw czy narodów, także kultur, także jak najbardziej gospodarek. I jej efektem jest jedna wielka społeczność międzynarodowa, czy globalna, to się jeszcze okaże. I jeśli chodzi o cechy tak rozumianej globalizacji, tego zbliżenia, zbliżenia w, w rozumieniu e, większej ilości kontaktów między sobą, ale czasami wręcz integracji, a więc zacieśniania więzów w sensie instytucjonalnym. Ta globalizacja obecna wyróż-, ma trzy takie podstawowe wyróżniki. Pierwszy nazywa się bardzo fachowo kompresją czasu i przestrzeni. To znaczy, że czas stracił tę wartość, którą miał kiedyś, bo możemy przy pomocy telewizji satelitarnej, powiedzmy B B C czy C N N, e, oglądać transmisję w Polsce, siedząc w Warszawie, e, Wydarzenia na bieżąco w transmisji na żywo toczącego się powiedzmy w Chile czy gdzieś na wyspach Pacyfiku. Jak wiemy, jest to absolutnie technicznie dzisiaj możliwe, czyli kompresja czasu, a więc czas jest w zasadzie ten sam w zależności tylko od środków technicznych i technologii, jaką posiadamy. No i kompresja przestrzeni, w tym sensie, że wsiadamy w samolot na lotnisku Okęcie w Warszawie, pod warunkiem, że nie jest to oczywiście pandemia, i w ciągu dwudziestu czterech godzin pewnie nawet byśmy do pingwinów na Antarktyce dotarli, bo takie są dzisiaj możliwości techniczne, byle tylko dobre połączenia samolotowe były. Czyli mamy kompresję czasu i przestrzeni. Mamy drugi wyróżnik tej globalizacji, a więc wzmocnienie i zwiększenie tak zwanych transgranicznych interakcji, czyli mówiąc po polsku, zwiększenie kontaktów poprzez granice państwa. Zresztą wewnątrz Unii Europejskiej, której jesteśmy od dwa tysiące czwartego roku członkami, te granice w ramach tak zwanego traktatu czy układu z Schengen po prostu poznikały. Nie ma już przejść granicznych, nie ma służb celnych i to jest niewątpliwie ogromny atut, ale pamiętajmy, że tak jest wewnątrz Unii Europejskiej, niekoniecznie na całym świecie. Tym niemniej chociażby pandemia, która się wzięła z Chin, z prowincji Hubei czy z miasta Wuhan, wydawałoby się, że bardzo daleko od nas tutaj, a jednak w ciągu miesiąca czy półtora była już w Europie, a potem na całym świecie i rozlała się po wszystkich kontynentach. Czyli atut globalizacji może być taki, że łatwo nam się przedostać z jednego punktu globu na drugi, ale z kolei duży minus jest taki, że wraz z nami mogą się przenieść też poprzez granice, również państwowe, niebezpieczne zjawiska, jak chociażby zaraza, pandemia czy inne zagrożenie. Wreszcie trzeci wyróżnik tej dzisiejszej globalizacji jest taki, że rośnie w miarę rozwoju tych transgranicznych, ponadgranicznych, ponadnarodowych kontaktów, rośnie ilość podmiotów pozapaństwowych. Podmiotem, czyli aktorem, stroną, rozgrywającym, czynnikiem w stosunkach międzynarodowych przez wieki było państwo. Natomiast Począwszy mniej więcej od pierwszej wojny światowej zaczęła rosnąć i to w błyskawicznym tempie ilość podmiotów pozapaństwowych. Najpierw to były organizacje międzynarodowe, międzyrządowe. Takich przed pierwszą wojną światową było zaledwie sto siedemdziesiąt o jakimś znaczeniu. W tej chwili, gdy do Państwa mówię, jest ich ponad dwa tysiące, nie licząc rozlicznych N G Os, czyli organizacji pozarządowych. W tym sensie to jest wzrost niebywały i coraz częściej decyzje podejmowane są w organizacjach czy to pozarządowych, czy pozapaństwowych. Tym bardziej, że wśród tych podmiotów pozapaństwowych wyłoniły się też transnarodowe korporacje, czyli wielkie firmy transnarodowe, które często są bogatsze niż rządy wielu państw i, nie, i to nie tylko na terenie Afryki. Czyli mamy do czynienia z rosnącym znaczeniem podmiotów pozapaństwowych i relatywnym spadkiem znaczenia państwa jako takiego. Dopiero teraz pandemia COVID dziewiętnaście jakby przypomniała o, nam o tym, że państwo, rząd, władze centralne dobrze sterujące sytuacją kryzysową niewątpliwie są potrzebne, niezbędne, czasami newralgiczne i to już wiemy z własnego doświadczenia. I teraz, jeśli chodzi o próby naukowego opisu tego procesu globalizacji, to wyróżniłbym pięć nazwisk i pięć terminów użyję, które są najczęściej stosowane. Pierwszy jest bardzo dawny, bo jeszcze z lat sześćdziesiątych ubiegłego dwudziestego stulecia, sformułowany przez nieżyjącego już socjologa amerykańskiego Marshalla McLuhana, który nazwał to, co się dzieje w ramach globalizacyjnych procesów, a wtedy jeszcze tej informatycznej globalizacji nie było, nazwał to Global Village, czyli światową wioską, że tak naprawdę to wszyscy ubieramy się w jedne dżinsy, yy, śpiewamy te same piosenki, może Michaela Jacksona, może Beyoncé, żeby było trochę nowocześniej, a nie z lamusa osób już nieżyjących. No i y, żyjemy w jednej wiosce, korzystamy z tych samych dobroci jak y, pożywienie z Kentucky Fried Chicken czy Coca-Cola popijana z plastikowej butelki. I to była pierwsza definicja. Drugą przyniósł też socjolog amerykański, Ronald Robertson się nazywa, który ukuł nowe pojęcie, taki neologizm, nazwał go glokalizacja, że w odpowiedzi na globalizację, czyli uniformizację, upodabnianie się kultur, społeczeństw, ludzi do siebie, że będzie odpowiedzią odbudowa więzi lokalnych. I w zasadzie to w ostatnich dwudziestu trzydziestu latach również na terenie Polski obserwujemy, że każdy jest dumny z własnego młyna czy własnego browaru, że lokalne piwo przygotowuje, czy jakieś lokalne zwyczaje odbudowuje. To jest właśnie glokalizacja, a więc bezpośrednia odpowiedź na uniformizację ze strony procesów idących od góry globalizacji idzie lokalizacja. Trzeci termin, który jest bardzo ważny do opisu procesów globalizacyjnych, ukuł kiedyś profesor Uniwersytetu Warszawskiego Zygmunt Bauman, który później był przez dziesięciolecia w Wielkiej Brytanii, tam zdobył światowe nazwisko i on nazwał tę współczesność globalizacyjną płynne czasy, fluid, fluid times, że wszystko jest w stanie płynnym, nic nie ostaje się na długi czas. Dzisiaj mamy taki samochód, jutro zmieniamy, a pojutrze mamy jeszcze inny. To nie tylko o długopis chodzi, czy nawet partnera, z którym chodzimy pod rękę, ale w zasadzie o wszystko, że trudno jest znaleźć stabilne takie filary, na których można się opierać, a więc płynne czasy nami kierują. Najciekawszą moim zdaniem ocenę współczesności i współczesnej globalizacji dał niejaki Manuel Castells, Hiszpan ożeniony z Rosjanką, który przez dekady wykładał na Uniwersytecie Kalifornijskim w Stanach Zjednoczonych i on ukuł pojęcie pod koniec dwudziestego stulecia Network Society, a więc społeczeństwo sieciowe, że nie mamy już takich zależności, jak od zamierzchłych czasów było, że był król, arystokracja, dworzanie, yy, rycerze, chłopstwo i tak dalej, czy kupcy na boku, tylko mamy network society. Zależność już jest nie pionowa, tylko pozioma. Co za różnica, jeżeli ja mówię przez Twittera czy Facebook do swojej koleżanki, kolegi, co ma do tego nasz rząd, nasz parlament? No chyba że złamię prawo, chyba że wyjdę poza obowiązujące reguły, to wtedy ewentualnie mogą się mną zająć służby specjalne. No i wtedy okazuje się, że wszystkie te dane, które między sobą, to takie ostrzeżenie dla młodzieży, że wszystko, co na Facebooku czy na Twitterze, niby zdaje się, że nikt nie, a okazuje się, że idzie i jest zawieszone w chmurze i jeżeli trzeba, to może być odszukane. A więc Network Society, społeczeństwo sieciowe, rozchodzące się niczym pajęczyna czy pająk, a niekoniecznie przypominające piramidę Cheopsa. I wreszcie ostatnie pojęcie, jakiego chciałbym użyć, użył też Amerykanin Benjamin Barber, który powiedział, że rządzi nami albo dżihad, czyli zorganizowany zresztą też sieciowo Dżihad, czyli zorganizowany terroryzm, albo McŚwiat, czyli McDonald's i te sieciowe również restauracje, które można spotkać czy to w Indiach, czy to w Chinach, czy w Polsce, czy w zachodniej Europie, a nie tylko w Stanach Zjednoczonych. W tym sensie mamy nową jakość. W ślad za tymi procesami pojawiło się coś, co nazywamy w nauce wyzwania globalne. No i pierwsze z tych wyzwań pojawiło się już w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, czyli na sam koniec drugiej wojny światowej i związane jest z dwoma japońskimi terminami, Hiroshima i Nagasaki, czyli zrzucenie dwóch bomb atomowych, i od tamtej pory już mamy świadomość, że istnieje zagrożenie globalne w postaci proliferacji czy nieproliferacji broni jądrowej, że mamy te arsenały tak duże, że potrafią, jak się ocenia według wyliczeń fachowych, dwieście razy każdą jednostkę każdego z nas zniszczyć. Mimo że po rozpadzie Związku Radzieckiego przed trzydziestu kilku laty były rozmowy rozbrojeniowe i część arsenałów, ale to głównie takiej broni klasycznej typu czołgi, moździerze, armaty, a niekoniecznie broń jądrowa została zlikwidowana. Więc pierwsze zagrożenie globalne nadal pozostające to proliferacja, czyli rozprzestrzenianie się broni jądrowej. Drugie już związane z obecną falą przyspieszenia w ramach globalizacji to zmiany klimatyczne. One dokuczają, wszystkie wskaźniki podają, że temperatura na Ziemi, na globie ziemskim bezustannie rośnie. I tu jest taki wskaźnik zwany krzywą Keelinga, Keeling Curve. To jest badanie prowadzone na Uniwersytecie Kalifornijskim, a wcześniej na Hawajach. Ile jest zanieczyszczenia w metrze sześciennym, particle per million, czyli sprawdza się, ile jest za, za, zanieczyszczeń w milionie cząsteczek da, danego, danego mierzonego materiału. I wyliczyli naukowcy, bo te badania są już dosyć precyzyjne, że od pradziejów aż do rewolucji przemysłowej było tych dwieście osiemdziesiąt cząsteczek particle per million na metr sześcienny. W tej chwili, kiedy do Państwa mówię, jest to już około czterysta piętnaście, a ocenia się, i to są wyliczenia fachowe, że jeżeli byśmy przekroczyli czterysta pięćdziesiąt, to procesy stają się trudne do zatrzymania i mogą wymknąć się z nam spod kontroli.
I drugi taki miernik, który się stosuje, że temperatura w stosunku do ery przedprzemysłowej, czyli przed tą pierwszą globalizacją, o której mówiłem, i przed przyspieszeniem procesów globalizacyjnych, ta temperatura nie może podnieść się o wyżej niż dwa stopnie Celsjusza, a już jest blisko półtora. Tu też dochodzimy do granicy. Trzecie wyzwanie globalne, na które szczególnie uczulam, to jest zagrożenia wszelkie ekologiczne. One mogą przybrać czy to deforestacji, czyli wylesiania, wycinania masowego lasów, czy dezertyfikacji. W ślad za zniszczonymi lasami pojawiają się nieużytki rolne, czy wręcz pustynie. No, ale chyba najgorszym ze wszystkich zagrożeń jest ilość plastiku, który produkujemy. W latach pięćdziesiątych wczesnych, w szczycie zimnej wojny tak zwanej, to Amerykanie w tym prowadzili i zaledwie było półtora miliona metrów sześciennych. W, natomiast już w dwudziestym pierwszym wieku przekroczyliśmy dwieście, a teraz mamy trzysta sześćdziesiąt osiem milionów metrów sześciennych produkowanej, produkowanego plastiku. W efekcie wyspy wielkości Polski, a nawet większe plastiku pływają po Oceanie Spokojnym, po Pacyfiku i nie wiadomo, co z tym zrobić. I to wszystko prowadzi do ostatecznego wniosku, który chciałem powiedzieć, że w ramach procesów globalizacyjnych trzeba zmyśl-, zmienić nasze myślenie, szczególnie jeśli chodzi o nasze bezpieczeństwo. Dawniej bezpieczeństwo było rozumiane jednoznacznie. Mamy większe arsenały, mamy większy potencjał, mamy więcej armat, więcej czołgów, więcej samolotów, to jesteśmy bezpieczni, albo większe terytorium. A dzisiaj okazuje się, że wcale tak nie jest, bo zaczynamy mówić o bezpieczeństwie klimatycznym, ekologicznym, bezpieczeństwie takim czy siakim, czyli segmentujemy to i równocześnie bezpieczeństwo ma różny zasięg. Dotyczy nas, jednostki, osoby, może naszej grupy, może naszego regionu, potem bezpieczeństwo państwa i wreszcie wyłoniła się zupełnie nowa kategoria, o której my Polacy stanowczo albo w ogóle nie myślimy, albo się nią nie zajmujemy, czyli bezpieczeństwo globalne, a więc, że pojawiły się te globalne zagrożenia, które zagrażają dalszemu życiu na Ziemi i przetrwaniu gatunku ludzkiego. I w tym kontekście chciałbym zakończyć takim sformułowaniem, które ukuli eksperci Organizacji Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie, O B W E, na szczycie tej organizacji w Stambule w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, kiedy ukuli nowy termin Cooperative security, czyli bezpieczeństwo kooperatywne, że przychodzą, oto nadchodzą czasy i nadchodzą takie wyzwania, że chcąc przetrwać, musimy raczej ze sobą współpracować, a nie konkurować, współzawodniczyć czy próbować przechytrzyć każdego innego partnera. Innymi słowy, globalizacja jest nie do zatrzymania, ale globalizacja wymaga zupełnie nowego myślenia i innymi kategoriami niż było dotychczas, bo na przykład nie mówiłem o cyberprzestrzeni albo tylko między wierszami, a przecież jedno z najważniejszych wyzwań dla naszego bezpieczeństwa to jest również cyberprzestrzeń, o czym się tak doskonale przekonaliśmy podczas pandemii i niestety tych połączeń w wirtualnych czy poprzez internet. Mamy się więc w trakcie pandemii nad czym zastanawiać i powinna być to refleksja bardzo głęboka. Dziękuję Państwu za uwagę.